Andrzej śmieje się z ciebie, że chcesz iść na siłownię.
Ale przecież siłownia jest głupia. Wszyscy tam śmierdzą potem. Dlaczego ze mną nie wskoczysz na Discorda, a potem nie pograsz ze mną w FIFA?
Andrzej dosłownie nic aktywnego nie robi. Ciągle w domu siedzi i marnuje swój czas.
To on
Tak naprawdę śmierdzi potem, bo nie mył już się przez 3 dni.
Patrzy
On w swoje lustro i nie cierpi tego, jak on wygląda. Wszystkie jego złe nawyki widzi w tym lustrze, bo to widać.
bo
Czuje się on źle o sobie. I wiecie co? Powinienem. To nie jest okej, żeby mieć sylwetkę, z której nie jesteście dumni. Powinieneś się czuć źle ze swoich wyborów. Masz pewnie takiego kolegę Andrzeja. To weźcie mu z liścia szczelcie i powiedzcie mu, się ogarnął.
żeby
Franek! Franek kiedyś nie był zadowolony z tego, jak on wyglądał. No to postanowił to zmienić. Zaczął trenować w swoim ogrodzie, a potem się zapisał na siłownię. 4000 sesji na siłowni dalej. Do tego dnia tam chodzi po intensywnym, produktywnym dniu. W końcu to jego ulubiona część dnia. Czuje on się po takiej sesji zarąbiście. I ciągle ma dobry humor. Jest on bardzo szczęśliwy. I też bardzo silny. Na klatę on umie wycisnąć 4 tony. Dumny on jest ze swojej sylwetki. I dziewczyny koło niego po prostu nie umią powstrzymać swoje pragnienia dla niego. Bądźcie jak Franek, a nie Andrzej. Siłownia to jest moim drugim domem. Ja tak uwielbiam tam chodzić. Są dni, w którym po prostu nie chce mi się tam iść. Ale ja mam taką dyscyplinę, że nieważne jak ja się czuję, idę. Chyba że jestem ekstremalnie chory i psikam co 5 sekund, no to wtedy nie.
Młody
Marcelusiek nie chodził na siłownię. Ciągle spędzał swój czas jedząc niezdrowe rzeczy i oglądaniu głupich filmików na TikToku. Rzadko wychodził na podwórko i rzadko robił coś aktywnego. W tamtym punkcie mojego życia nie czułem się dobrze, przez to, że byłem otyły. Wierzcie mi, to nie jest fajne uczucie. Wiecie, jak zarąbicie paczkę żelków i potem źle się czujecie z tego. To takie jest uczucie, ale cały czas. Tak się czujesz, jakbyś był naćpany słodyczami ciągle. Dlatego ja mówię, że słodycze są trucizną. Ale pewnego dnia oglądałem pierwszego filma z Rockiego i postanowiłem zostać ogromną bestią i pozbyć się tłuszczu, w którym chodziłem. No to dobra, zacząłem sobie trenować w szopie boksowanie. No to więc zamontowałem sobie w szopie taką piłeczkę na takiej drewnianej desce i po prostu ja w to waliłem, co nie? Bo Rocky, nie? Chciałem być jak Rocky, <laughs> haha. Po trochu, po trochu, codziennie. Potem odnalazłem świat ćwiczeń domowych. Na YouTubie, no to miałem czas po szkole, w którym wchodziłem do swojej szopy. Odpalałem jeden z takich filmików i zacząłem trenować. Najwięcej oglądałem wtedy takiego gościa, który się nazywa Fraser Wilson, to jest zarąbisty Beatles, i postanowiłem, że będę miał six-pack. No to dobra, miesiące mijały, dokupiłem sobie taką piłkę żółtą na takich dwóch sznurkach, którą się bije.
Tom, którą
Też zacząłem biegać. Na podwórku nie była ważna dla mnie, jaka była pogoda.
gać,
Trenowałem, kradziusiowałem.
bardzo
Bardzo też kiedyś chciałem mieć worek, żeby dalej trenować ten boxing.
żeby
Miałem gol fizyczny. No to zacząłem zbierać hajs na niego.
no
I zebrałem i miałem teraz worek w szopie. Zajebiście! Po tym marzyłem sobie hantelki na urodziny.
tym winy, żebym
Wszystkich bardzo prosiłem, żebym dostał. No i co? W końcu na moje urodziny dostałem.
od takiego szefa
Szefa z mojej mamy pracy i od wujka. Bardzo wdzięczny jestem.
ten
Teraz rutyno miałem. Chodziłem do szkoły. Po szkole bym wrócił tak o 4 albo 3:30.
i
Zjadłbym i bym poszedł biegać. A jak mi się nie chciało, no to po prostu szedłem do tej szopy. O 6 do szopy, muzykę na full volume i zapierdzielałem.
trenowałem
Trenowałem w mojej szopie, w moim domu. I mi się to bardzo ekstremalnie podobało. Tak bardzo, że za parę tygodni miałem lecieć do Polski.
tak
W tym czasie dałem ze siebie wszystko na tych treningach w szopie, że jak potem wyleciałem i już byłem w tej Polsce, no to stałem się tak ekstremalnie chudy, że moje ręce wyglądały jak patyki.
ki C I
Ale wtedy miałem six-pack! No to zajebiście, nie?
S
Tak! Super, ale nie.
bo
Bo teraz miałem problem byciem za chudy, ale na siłownię jeszcze nie chodziłem, no bo miałem dopiero 12 lat. No to dobra, zacząłem jeść więcej i przez następne 3 lata dalej trenowałem w szopie.
lat pie
Ten sam rytuał codziennie do szkoły, po szkole zjeść, do szopy i do treningu. Czy się stałem większy? Nie, bo robiłem za dużo cardio, ale zarąbiście szybki byłem.
ale
Jak grałem w piłkę w szkole, no to zapierdzielałem po całym boisku, jak szalony za piłką.
jak dom
Dopiero rok temu, w święta, jak byłem w Polsce, wujek mnie zaprosił na siłownię.
C i to nie
Był generalnie jeden z moich najlepszych czasów w moim życiu.
w
Zajebiście było. No to jak przyleciałem z powrotem do Anglii, wtedy już miałem tak z 16 lat jakby.
no i
No to dobra, moją mamę pytałem co 5 sekund, żeby wykupiła ten karnet na siłownię, żebym zapędzał i podnosił żelazo do góry i na dół, do góry i na dół.
co mi żnie
Na końcu zakusiła się i zacząłem zapierdalać na siłowni. Rytuał nowy.
wy
Postanowiłem, bo w tym czasie też oglądałem Hamza, to taki youtuber, który robi to coś, co ja teraz próbuję robić lepiej ode mnie.
który
I on powiedział wtedy, że dla nastolatków to jest najważniejsze, żeby strzelali bulking, jak chcą zostać duzi. No to ja posłuchałem jego i postanowiłem, że będę robił bulking ciągle.
że
Do teraz robię bulking, żeby stać się większym. Brzmi to oczywiste, ale rok temu ja sądziłem, że bulking powinno się tylko robić w jednym miesiącu w całym roku.
w grudniu, bo sądziłem, że jak znowu będę jadł, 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 to znowu się stanę gruby.
A wiecie co też? Rok temu ja byłem taki głupi. Generalnie Hamza zmienił mi życie, tak naprawdę. Bez niego bym był dalej takim Andrzejem.
Głupim.
Hamza mi pokazał, że jest to ważne, żeby mieć dobre nawyki, a nie złe.
No to Rocky mnie zatrudnił do ćwiczeń.
Mój wujek Piotrek zatrudnił mnie na siłownię.
A Hamza mi pokazał, jak nie być jak wszyscy.
I przedstawił mnie do self-improvement.
Hamza? Dziękuję. Jesteś zarąbistym Beatlesem. Dlatego ja teraz sądzę, że jak jesteś młodym chłopem i chcesz wyrosnąć na takiego dużego byka, no to musisz robić bulking i połączyć to z ćwiczeniami, z ciężarami. Jak jesteś gruby, no to musisz na redukcję wejść. No i po prostu robić więcej cardio. I to też jakoś wkrótce połączyć z ćwiczeniami, z ciężarami. I będziesz wtedy gigantem! Może taki jak ja, albo może większy niż ja. Albo ogromną legendą. Ale nie martwcie się, dopiero byłem na siłowni rok i planuję być jeszcze większy naturalnie. No to będziecie mieli konkurencję. Sądzę, że ja mam genetyki, które mi pozwolą na to. I że też ja będę tak bardzo pracował na tej siłowni, żeby osiągnąć swój wymarzony goal i zostać polską legendą. Siłownia więc polepszyła wszystko. I teraz jestem sprawny i duży, jaki duży, kurde. Większy niż dużo szesnastolatków, których widzę na co dzień. No to więc, jak chcecie zacząć chodzić na tą siłownię, jeszcze nigdy nie ćwiczyliście, no to zaskoczy was to teraz, nie idźcie.
Zacznijcie od nieważne jakich ćwiczeń
w swoim domu. Przez to, że może być tak, że jak od razu wskoczysz na siłownię i będziesz odszczelał dwiegodzinne ćwiczenia, to w następnym tygodniu wszystko cię będzie tak boleć, że nie pójdziesz w następnym tygodniu na siłkę i wtedy andrzejowska partia twojego mózgu będzie ci mówiła, żebyś nigdy tam więcej nie chodził.
Przecież siedzenie w domu jest fajne, mamy wtedy komfort.
Nie, Andrzej, zamknij się! Jako chłop ważne jest to, żeby dążyć za dyskomfortem. Przez to, że dyskomfort tworzy ciebie w przyszłości. Jak będziesz miał łatwo w swoim życiu, nic nie będziesz robił, będziesz takim leniem, to nic nie dostaniesz w przyszłości. Zacznij ćwicząc od malutkich kroków. Pierw 10 minut dziennie, potem więcej i więcej. Dojdziesz do tego punktu, w którym w końcu wykupisz ten karnet na siłownię i będziesz zapierdalał, żeby zostać legendą w przyszłości. Jak będziesz już chodził na tą siłownię i będziesz widział te postępy, to będziecie mieli tą motywację, żeby zostać większym i większym. Zmieniać, jak wygląda twoje ciało. To jest coś specjalnego. Pomyślcie sobie, jak trudno jest to zrobić. Ekstremalnie trudno. Ale jak masz dyscyplinę i pracujesz bardzo ciężko, no to osiągniesz swoją wymarzoną sylwetkę. Jest w chuj pozytywnych rzeczy z chodzenia na siłownię. Każde twoje problemy mogą być rozwiązane z nią. Dlatego jak nie ćwiczysz, ty Andrzeju, no to co ty robisz? Zapierdalaj na siłownię! Wiecie co? Wyzwanie szybkie mam. Spauzujcie ten filmik i macie teraz zrobić 10 pompek. Naprawdę. Już, ja też to zrobię. O, nie chce mi się robić pompek. Dzisiaj jest niedziela. Zapierdalaj, kur...
Gorąco mi się zrobiło.
Andrzej, zejdź z tej kanapy i przestań oglądać te pierdoły na tym telewizorze.
Albo na YouTubie, albo na TikToku.
I idź ćwiczyć.
No dobra, to wszystko. No to jak na teraz to byłem ja, Marcelusiek i dobranoc.
Tylko.
Do następnego razu. Stwórzcie swoją legendę i pa pa. Pa.